You got the message, but I wanna give it to you some more.
Pokazuj, pokazuj.
Fly through the window, then you try to show me the door.
Powodzonka!
Yeah, where I put the sunshine, baby, well, nobody knows. We can get together without coming to blows.
Powodzonka!
Yeah.
Powodzonka!
Satisfaction, yeah.
Sebastian Kołodziej. Nie? Sebastian Kołodziej, który przyszedł? Kiedy zawody toczyły się już pełną parą, biuro zawodów przeniosło się do Krakowa. Otworzyło tam swoje podwoje i intensywnie pracowało w oczekiwaniu na zawodników. Oczywiście do tego czasu mieliśmy jeszcze naprawdę sporo, sporo minut poświęconych na oczekiwanie. Poświęciliśmy to na doskonałe przygotowanie logistyki.
Maybe I wanna be your best friend. Yeah, yeah, blood in my eye holes and just trying hard to see.
Dobrze. Woda, banany, drożdżówki.
Kiedy jest następny punkt? Na którym kilometrze?
No, tego nie powiem, no.
Ale odżywczy, odżywczy.
Odżywczy sto dwadzieścia.
Bo strasznie szybko.
Mhm.
sto dwadzieścia dopiero?
Tak. Słuchajcie, tu możecie brać wody skolka ugodno, drożdżówki, banany po dwa.
Drożdżówki są na bagażniku.
Co ja ci poradzę, że za szybko biegasz, no.
Bad attraction. You got the message, but I wanna give it to you some more.
To był tamten namiot, także wiesz, Maciek, przeleciałem i nie postykałem.
Try to show me the door. Yeah, where I put the sunshine, baby, well, nobody knows.
Nie bać się.
We can get together without coming to blows. Yeah.
Pierwsi zawodnicy pojawili się na naszym punkcie odżywczym bardzo szybko. Było to około godziny drugiej, trzeciej w nocy. Świtać dopiero miało zacząć za jakąś drobną godzinę. Łupem ich padły banany, drożdżówki oraz woda. Wszyscy byli zainteresowani, gdzie są następne punkty kontrolne, gdzie jest następny punkt odżywczy. No niestety, to była jeszcze długa chwila, zanim mogli się na nich znaleźć. Woda, banany, drożdżówki, zapraszamy. Jak tam?
Można po dwa. Ile mają straty do poprzedników, Kasia? Czasowo?
dwadzieścia trzy minuty.
Oczywiście. Cztery osoby. Tu nie były. Ale coś mówili, że oni chyba przy kościele coś tam zwalili.
Krzyczeli na mnie, że już oni muszą biec, a ja jeszcze nie mam długopisu.
Tak? Mhm.
E, Potem kazali mi zadzwonić do następnego punktu, że tam, żeby tam już ktoś czuwał na nie i czekał, tak, i, i nie stał.
Aha.
No i trzy minuty po nich byli następni. E, Potem troszkę większa przerwa i Dawid z Oskarem e,
A Rysiu jaki ma numer?
Dawid z Oskarem pogubili się.
piętnaście minut po Więcku.
Aha.
Pogubili się już. Poszli.
Już potem?
Tak, pogubili się i są w tej chwili. Pierwszy punkt odżywczy znajdował się mniej więcej na czterdziestu pięciu kilometrach trasy. Uczestnicy zjawiali się tutaj już grupkami. Pierwsza grupka odskoczyła od następnej o jakieś piętnaście dwadzieścia minut. Kolejna zaś miała już przewagę blisko godzinną. Następni uczestnicy poczuli się już na tyle słabo w tej okolicy, że musieli chwilę się zdrzemnąć.
You leave me, you leave me in the dark, side of your heart. That's where you leave me, you leave me in the dark, the dark side of your heart. Only the moon's my
Kiedy niektórzy zawodnicy odpoczywali, zbierali siły do dalszej walki, inni mocno atakowali, biegli i podążali, aby jak najszybciej znaleźć się na mecie w Krakowie.
And I'm learning how to see the dark side of your
Niektórzy z nich biegli tak szybko, tak jak Maciej Więcek, że ciężko było kamerą uchwycić ich wspaniałą trasę. Pogoda podczas Transjury była bardzo ciekawa. Z początku były to małe napady deszczu, potem było bardzo sympatycznie, było ciekawe słoneczko. Na koniec poprzedzoną drobną wichurą pojawiły się olbrzymie opady deszczu. Nasi e, pracownicy obsługi, nasi wolontariusze oczekiwali na zawodników w różnych bardzo dziwnych miejscach. Oni przeżywali także swoje ciężkie chwile. Przebieg Transjury zdominował de facto Maciej Więcek. Biegł z przodu, nadawał tempo, nadawał po prostu ton rywalizacji. Pracując na początku, próbując filmować, próbując fotografować wiele ciekawych ujęć, mieliśmy czasem problem, aby złapać go we właściwym momencie.
You leave me in the dark, the dark side of your heart. Only the moon's my companion. Your love, your love's like the moon's reflection. And I'm learning how to see.
Oczywiście za plecami Macieja toczyła się rywalizacja i to zacięta, nie tylko o miejsce drugie, trzecie, ale także o wiele dalszych. Uczestnicy mieli za zadanie dotrzeć na metę, ale także męczyli się bardzo ze swoimi słabościami i trudnościami trasy.
Your love, your love's like the moon's reflection. Your love's like the moon's reflection. Oh yeah. I'm learning how to see. Learning how to see in the dark, the dark Side of your heart. I'm learning how to see in the dark side of your heart. I'm learning how to see in the dark side of your heart. I'm learning how to see, learning how to see in the dark, the dark side of your heart. I'm learning how to see in the dark side of your heart. I'm learning how to see.
Skąd ja wiem, jaki ty masz czas, co? Chcesz łyczek wody, chcesz banana?
Nie, masakra, mam tak zma zmasakrowany.
No widzę jak, widzę jak chodzisz już. Zostało ci jeszcze dwadzieścia kilometrów. Nie chcesz nic na pewno? Dobra. Półtorej godziny przewagi masz.
Smacznego!
You're going down. This is your demise. You will finally drown on your sea of lies. Strike the root of this tree. It's falling soon, making a clearing. Strike the root. It's time to sing, calling to you and me. No way back now. Trapped by your faults. And if we turn around, disintegrate to salt. Strike the root of this tree. It's falling soon, making a clearing. Strike the root, we're unplugging, calling to you and me. Twisting, swaying, twisting, dancing, twisting, shaking, twisting, dancing. Strike the root of this tree. It's falling soon, making a clearing. Strike the root. It's time to sing, calling to you and me. Strike the root.
Of the streets, falling soon, making a clearing. Strike the root, we're unplugging, calling to you and me. Strike the root of the streets, falling soon, making a clearing. Strike the root, we are free, calling to you and me.
Woda, banan, drożdżówka? Woda, banan, drożdżówka? Życia, tak? Tylko życia. To niestety. Praktycznie od połowy trasy było wiadomo, że zwycięży Maciej Więcek.
Jeszcze dalej dookoła trzy
Potwierdzały to ostatnie kilometry. Zwyciężył i wbiegł jako pierwszy z rewelacyjnym czasem dwadzieścia godzin siedem minut.
Please welcome Lawrence Lessig.
You got the message, but I wanna give it to you some more. Climb through the window, then you try to show me the door. Yeah, where I put the sunshine, baby, well, nobody knows.
Jako drugi wbiegł na metę Tomasz Kuliński. Jego czas to dwadzieścia jeden godzin czterdzieści trzy minuty. Dwóch jest zawodników. O to chodzi.